Все вышло так случайно, и не заметил я тогда, как открылась дверь и ты вошла. Разорванные джинсы и в плеере играет рок. Мир перевернулся на глазах, а вместе с ним и я. Не забуду этот день, когда мы встретились с тобой. Ту минуту я забыл обо всем. Улыбнись, улыбнись, детка. Как свет в конце тоннеля.
Ha, ha, ha. Ognisty vlog. Ognisty vlog, ognisty vlog. Ja i mój przyjaciel ogień.
Мы радиоволна, ловлю тебя. Я не забуду этот день, когда мы встретились с тобой. Ту минуту я забыл обо всем. Улыбнись, улыбнись, детка, и ты сияешь, как звезда. Улыбнись, эта песня для тебя.
A, jestem po nagrywaniu Slendera dla was, takiego specjala. Super, ekstra fajnie wyszło. Jest zimno. Się teraz ogrzewam przy ognisku. Jest super ciepło. To nie jest sztuczny ogień, żeby nie było. To nie jest sztuczny ogień. Ała, gorąco. Super krótki vlog i podziękowania dla was. Dzięki, że jest już was tyle. Ale mi tu świeci po oczach, to moja latarka. A, masakra, nie wiem gdzie ją ustawić. Nie, tak nie, bo będę głupi i tyle. Witam was. To jest nocny wypad gdzieś tam. Idę sobie tak o, porobić zdjęcia. Mam statyw na plecach, tu mnie straszą liście, inne duperele. Mam nadzieję, że nikt mnie nie napadnie. Tutaj, a tak jednak lepiej widać. Idę sobie gdzieś połazić, tak jest 24 w sumie godzina, kiedy to nagrywam i chcę sobie tak przejść się, po prostu pomyśleć o Różnych rzeczach. Zaczyna deszcz padać, kurde, czuję to. Czuję, że deszcz zaczyna padać. A tu jest pełno błota i wieje wiatr, jak słyszycie. Kurde. Wybaczcie, muszę się poświecić, bo tu jest tak dużo cholernego błota. Sorry. Świecę wam po oczach. Nieważne, no dobra. Aj, bo ja krzywo idę. Tutaj staniemy sobie, rozłożę, nawet nie będę rozkładać statywu, chyba bez statywu, kurde, da radę. Ale to zrobię coś, chyba że siebie. I wpadłem w błotko, ostre błotko. Dobra, zrobię cięcie. Pokażę wam, co tutaj mniej więcej się dzieje, jak ciemno i w ogóle. Dobra, ja wpadłem w błoto, ja już wracam, w sumie nic ciekawego nie robiłem takiego, tylko po prostu stałem sobie, myślałem o różnych rzeczach. Czasami trzeba pomyśleć sobie. Rozmyślałem na temat różnych duper, kurde, ja tu nie widzę w ogóle, po czym idę. Tam jest cmentarz, sklep, tu wieje wiatr, domy, tam jest światło, oj, zarzuciłem trochę, oj, z drogi trochę zszedłem. Myślałem o kimś fajnym z YouTube'a, nie ukrywając, no dobra, ukrywając, fucking w cholerne fucking błoto. Kyrie eleison, dobra, nieważne. Myślałem o pewnej osobie z YouTube'a. Jest ładna. Podobna do mnie, można powiedzieć. Ale czy na pewno? Ja jestem trochę dziwny. Ktoś idzie, nieważne. Napadną mnie terroryści i będzie po mnie i kto będzie tęsknił? Nikt nie będzie za mną tęsknił, bo nikt mnie nie lubi, nikt mnie nie kocha i taka jest prawda. Prawdy się nie da oszukać. I tyle, no w dupę, motherfucker, światło takie, światło takie, światło takie, światło takie. Czy w ogóle to jest światło? Nie ma światła, teraz jest światło. Ale jestem głupi, prawda? Prawda, prawda, jestem głupi. Tak, ja jestem po prostu takim idiotą czasami. Ale nieważne. A teraz jestem w czapce, yo, motherfucker, yo, sakato. Yo, sakato. Jestem w czapce, yo. Tak. Gdzie są moje rękawiczki? <laughs> Chciałem wam pokazać rękawiczki, ale nie pokażę wam rękawiczków, bo nie. Dobra, się będę z wami żegnał, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie, pa, pa.